Nie była to wiedza tajemna, ponieważ są historycy, którzy zajmują się tego typu problematyką, w tym profesor Dutkiewicz, który opublikował całą książkę dotyczącą służby zdrowia i jej działalności na rzecz Legionów Polskich. Natomiast z nieznanych mi przyczyn, jako mieszkaniec tutaj gminy Gomunice, nigdy o tym tutaj od nikogo nie słyszałem. Ani nie uczono tego w szkole, nie mówiono w szkole podstawowej na ten temat, ani moi bliscy czy osoby mi znane tutaj mieszkańcy Gomunic nigdy o tym nie wspominali. I w tym sensie z mojej perspektywy jest to pewne odkrycie, którego dokonałem kilka lat temu i zacząłem zdobywać coraz więcej informacji na ten temat właśnie dzięki różnym lekturom, które były dostępne. A rzecz połączyłem z działalnością Fundacji Sprzymierzeni z GROM z prostych powodów, mianowicie to, co działo się tutaj sto lat temu, my teraz w ramach fundacji staramy się robić od już dziesięciu lat, ponieważ fundacja tyle istnieje i w tym roku świętujemy także jej jubileusz. A pomocy właśnie weteranom, żołnierzom poszkodowanym w czasie służby, w szczególności poza granicami państwa, żołnierzom sił specjalnych, ale nie tylko, funkcjonariuszom także innych służb mundurowych. I staramy się im pomagać w leczeniu zarówno tych ran fizycznych, których doznawali, także podczas ćwiczeń, szkoleń bojowych na terenie kraju, jakże i tych ran psychicznych, które są równie bolesne, a o których opinia publiczna stosunkowo niedawno dopiero się dowiedza-, dowiedziała, bo przecież pierwsze łóżka, e, które były zaoferowane żołnierzom cierpiącym na P T S D, to dopiero dwa tysiące piąty rok. I misja w Iraku, która uświadomiła naszym medykom i naszym decydentom, że istnieje tego typu potrzeba i że takie rany także w dwudziestym pierwszym wieku się odnosi. Nasi przodkowie wiedzieli to już w roku tysiąc dziewięćset piętnastym i starali się o tych żołnierzy zadbać. W rekordowym miesiącu, czy w rekordowym czasie w Gomunicach leczyło się ponad tysiąc legionistów, a miało to miejsce w zaadoptowanych na tą potrzebę zakładach meblarskich, które znajdowały się w części nazywanej Wojciechów. Więc chcemy tylko o tym przypomnieć i pokazać, że państwo polskie, nawet nie istniejąc, było w stanie zapewnić swoim żołnierzom taką opiekę, a kiedy ono istnieje, to wydaje nam się, że ta opieka powinna być zdecydowanie lepsza i o to się staramy od dziesięciu lat.
Można to <clears throat> przełożyć na czas teraźniejszy, czyli na obecne misje pokojowe, misje zagraniczne, czyli leczenie T B I, P T S D. Jak wiemy, pierwsza, druga wojna światowa no, troszeczkę inaczej wyglądała niż obecne konflikty. Teraz są to konflikty, można powiedzieć, statyczne, czyli jedzie się, zatrzymuje się danego terrorystę, przestępcę, albo nie, nikt nie, długotrwale nie walczy na froncie, nie, nie ostrzeliwuje się na, w okopach. Kiedyś te wojny były, wyglądały inaczej i te urazy, które doznawali żołnierze, czyli były długotrwałe, czyli te wybuchy wkoło nich, albo oni strzelali w drugą stronę i ten jest jednak to ciśnienie, które działało na organizm, Po prostu powodowały te urazy, tak? Obecnie <clears throat> jest zdiagnozowana taka jednostka chorobowa, to się nazywa T B I, to jest urazowe uszkodzenie mózgu. No i P T S D to jest ten syndrom, syndrom, niektórzy nazywają to pola walki, ale to jest syndrom pourazowy, czyli coś, coś nas spotkało mm, psychicznego, z czym nie, nie byliśmy przygotowani i dlatego część ludzi się leczy właśnie psychicznie. Można powiedzieć, że <clears throat> tutaj w Gomunicach dzięki tym informacjom znalezionym właśnie przez, przez Marcina Lasonia czy przez panią bibliotekarkę e, i jeszcze tam przez kilka osób, no to mm, takie, takie leczenie już było tutaj po pierwszej wojnie światowej.